Ale tu jest piwniczka. Zobacz, a ja myślałem, że to studnia. Aha, bo to jest chyba loż. Tutaj był piec. Gdzieś tu.
Dariusz Palusiński, Fundacja Niepodległości Lublin. W wyniku nawiercania tutaj wyszło trzy punkty, które układały się w logiczny ciąg. Dokonano rozkopu. Po analizie przedmiotów i rzeczy znalezionych, a to może potem. Odkryto bardzo dużą ilość kości. Jest tutaj i koń, i krowa, i kilka świń. Przez długi czas domyślaliśmy się tylko, o co tutaj w tym wszystkim chodzi, skąd to mogło pochodzić. Odnaleziono też inne przedmioty, m.in. łuski od Mosina Długiego, czyli carskiego, klamrę od pasa wojskowego typu również z epoki carskiej. Najprawdopodobniej, z bardzo dużą dozą prawdopodobieństwa jest to fragment okopu, który tutaj był w roku 1915, kiedy od północnego zachodu zbliżała się armia austriacka z polskimi legionami. Dokonano wszystkich pomiarów, przeniesiono, no i w tej chwili będzie ten wykop już powoli likwidowany.
Ja powiem tylko tyle, że tak wróciliśmy z Jurkiem, tatą Doroty, gdzie przez 3 tygodnie szukaliśmy mogił. Szukaliśmy grobów ludzi, którzy tam leżą bez pogrzebu, gdzieś w polu, rośnie na nich zboże, wypasa się bydło. I szukaliśmy ponad 4000 odwiertów. Temperatura tak prawie jak na patelni do 40 stopni. 1,5 hektara przewierciliśmy i nic. Pan Bóg uczy pokory i to jest najsmutniejsze, że człowiek tak stara się tam być, modlić i prosić o pomoc, a widocznie jeszcze nie teraz. Będziemy, jak Pan Bóg pozwoli, wrócimy za rok, będziemy szukać dalej.
Nie, bo tam jest dalej